Czas na parę słów na temat tomu. Część z Państwa, która była troszeczkę wcześniej, już miała okazję go zobaczyć z daleka. Rzeczywiście jest pięknie wydany i tu wielkie ukłony w kierunku przede wszystkim pana dyrektora, pana Koperkiewicza, dyrektora Muzeum Historycznego Miasta Gdańska, że nie tylko najpierw uwierzył w projekt, ale później również w, czynnie przyłożył się do kwestii publikacji, bo to dla nas była kwestia ważna, żeby to nie była tylko konferencja, ale żeby te materiały były publikowane. Raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję mojej koleżance, pani doktor Ewie Szymańskiej, która kiedyś dawno temu powiedziała, że to może być ciekawy temat i Beata, robimy to, także wielkie, wielkie podziękowania. Podziękowania, proszę Państwa, lista jest długa, prawie jak przy Oscarach, ale nie byłoby tej książki, gdyby nie kochani autorzy. Część z nich na szczęście przyjechała i przybyła i bardzo, bardzo im za to dziękuję. I za chwileczkę będziemy autorów prosić tutaj z panem dyrektorem i wręczać te egzemplarze. Podziękowania również dla pana artysty, pana Taranka, którego widzę tu, za...
I współpracy z moim kolegą Józefem Kwiatkowskim.
Dziękuję za uzupełnienie, bo najpierw Państwo pamiętacie, było piękne zaproszenie, przerobiona grafika i również ona znalazła się na okładce. Nie ma niestety z nami pani redaktor Joanny Kamień, która również e, przyczyniła się do tego, że ta książka tak pięknie wygląda, bo przyłożyła się bardzo mocno do korekty. Część z autorów e, wie, jak mocno, bo była dość intensywna korespondencja mailowa. Także tutaj rzeczywiście też zaocznie dla niej przekazuję podziękowania. Mam nadzieję, że będę mogła to w przyszłości uczynić osobiście. Podziękowania kieruję również do pana rektora Uniwersytetu Gdańskiego, jego magnificencji Bernarda Lamka, który objął patronatem naszą konferencję. Niestety miał dzisiaj być z nami jeden z autorów, pan prorektor Józef Włodarski, niestety z przyczyn zdrowotnych nie mógł się pokazać. Wreszcie przypominam, że cała uroczystość, jak i wszelkie obchody odbywały się pod patronatem pana prezydenta miasta Gdańska Pawła Adamowicza. Także wielkie, ogromne podziękowania. Podziękowania też kieruję do wszystkich pracowników Uphagena, którzy nam pomagali, do wszystkich pań i panów, którzy nawet teraz w ostatniej chwili pakowali książki do, do siatek.
Szanowni Państwo, <clears throat> dziękuję bardzo organizatorom za zaproszenie i cieszę się, że możemy spotkać się po raz wtóry, bo ciągle pozostały w naszej pamięci wspomnienia wspaniałego drugiego czy trzeciego listopada, kiedy miała miejsce ta konferencja, i dzisiaj po roku dostajemy, nie tylko możemy się spotkać, ale również oglądać produkt finalny w wspaniałej formie. Proszę Państwa, jedzenie bardzo ważne, no chociażby dzień, o którym się, w którym się dzisiaj spotykamy po raz kolejny, świadczy o tym, jak ono wpisuje się w naszą tradycję kulturową, żywieniową, prawda, i we wszystko, co dla nas jest bardzo ważne. Proszę Państwa, w imieniu autorów swoim i autorów, myślę, że będę tu wyrazicielem takiej szerszej opinii, chciałam podziękować za to, że mieliśmy taką okazję nie tylko podzielić się, czy być zmobilizowanym do pracy nad takim szczególnym tematem, który zyskuje sobie coraz większą popularność, jak się okazuje, ale również zacieśnić jakieś szersze kontakty, prawda, czy bliższe kontakty z ludźmi, którzy na polu kultury tak wiele robią i co tutaj w relacji pani Szymańskiej mieliśmy okazję podziwiać. Także, proszę Państwa, z tych wszystkich y, inspiracji, które, do których konferencja zorganizowana przez panią profesor Możejko i panią Ewę Szymańską się przyczyniły, y, no bardzo dziękujemy. Dziękuję w imieniu autorów, w imieniu pracowników Instytutu Historii. No i mam nadzieję, że powodzenie tej konferencji i powodzenie dzisiejszej promocji, o czym świadczy ilość przybyłych uczestników, no będzie zachętą do, do dalszych tego typu działań. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałabym jeszcze może tylko dodać do podziękowań swoje najszczersze również podziękowania za, za to, że ta książka tak pięknie wygląda. Chciałabym też jeszcze dodać, że oprócz uczestników konferencji, oprócz ich artykułów są także wypowiedzi naukowe innych autorów, którzy dosłali swoje artykuły i są one arcyciekawe i Państwo, kupując tą książkę, mogą się z nimi również zapoznać. Dziękuję.
Dziękuję pani doktor. Miała pani mówić o jedzeniu ludzi morza, ale szybko pani uciekła. Dobrze, bardzo proszę pana doktora Dariusza Kaczora.
Witam Państwa. To skoro moje szanowne Panie poprzedniczki mówiły w sposób ogólny, to ja również tak powiem. Nastawiałem się, że będę mówił na temat tego, o czym pisałem, ale to niech to pozostanie pewną tajemnicą. Jest w publikacji, tak, więc można zajrzeć. Podzielę się tylko taką refleksją. Otóż lubię jeść. I <laughs> więc nie tylko muszę, ale również lubię. I tutaj praca nad tego typu zagadnieniami, tak? Zresztą dziękuję paniom organizatorkom za wspaniały pomysł i zorganizowanie takiej konferencji. Tak, historia i jedzenie bardzo się ze sobą ładnie wiążą i Praca, zresztą myślę, że to nie wyrażam tylko tutaj swojej opinii nad tekstem naukowym, ale jednak związanym z historią jedzenia, z tym, jak ludzie w dawnych czasach i co spożywali, w jaki sposób, jest rzeczą taką smakowitą i dostarczającą wiele satysfakcji, nie tylko naukowych, ale również i takich, no można powiedzieć nawet i estetycznych. Ja w każdym razie ze swojej strony mogę powiedzieć, że pracując nad tekstem, analizowałem rachunki delegacji posłów toruńskich do Warszawy w tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku. Nieustannie miałem ochotę coś podjadać. Ale dobrze się to skończyło. W każdym razie
Autor jest z nami.
jestem tutaj, tak. Dziękuję bardzo.
Poproszę pana profesora Jarosława Dumanowskiego, który przyjechał do nas prosto z Torunia i jest, no, tego autora akurat nie trzeba państwu reklamować. Niesie pokaźny plik książek.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, konferencja zorganizowana w domu Uphagena i ta publikacja są świadectwem coraz większego zainteresowania tematyką, tematyką jedzenia, jej historii czy kultury jedzenia. Coraz większego zainteresowania tak wśród badaczy, humanistów, historyków, etnologów i, i, i wielu pokrewnych specjalistów z wielu pokrewnych dziedzin, ale także, co właśnie widać po wypełnionej po brzegi, a nawet poza brzegi sali, jest, wzbudza to duże zainteresowanie wśród publiczności, wśród y, osób zainteresowanych nie tylko jedzeniem, historią, kulturą, sztuką. Ja się zajmuję tym już jakiś czas, chociaż bardzo długo głównie się uczyłem tej tematyki, jakieś osiem dziewięć lat. Kilka lat temu w Toruniu i w Warszawie we współpracy z Muzeum Pałacem Wilanowym zaczęliśmy wydawać przede wszystkim źródła do historii kuchni. Czyli poszliśmy taką drogą w Toruniu, czyli niedaleko, bo to jest raptem godzina z czymś drogi, jeżeli nie liczyć czasu, który poświęciłem na krążenie wokół Starego Miasta, to jest to bardzo blisko. Zaraz jeszcze powiem, dlaczego mówię o tym, że to jest blisko, bo mam pewne plany z tym związane. Ale w Toruniu i w Muzeum Pałacu Wilanowie stwierdziliśmy, że mówiąc o historii jedzenia, czy właściwie o historii kuchni, czyli nawiązując nie tyle do bardzo często w historiografii polskiej obecnych opowieści według kreowanych na, na szkołę Annales z lat sześćdziesiątych czy siedemdziesiątych, czy, czy według takich opowieści o życiu codziennym, tylko nawiązując do lat no, trochę późniejszych, czegoś, co się zaczęło we Francji, w Anglii w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, chcieliśmy najpierw wyprodukować jak największą ilość źródeł. Źródeł lekceważonych Długo w tej tradycji historiografii annal sprzed lat kilkudziesięciu, źródeł, które jakby są u podstawy odrodzenia historii wyżywienia no, lat temu dwadzieścia, trzydzieści, co, co, co jeszcze teraz trwa. I zaczęliśmy wydawać staropolskie książki kucharskie. Trzy lata temu pierwszą, najstarszą książkę kucharską polską wydaliśmy Compendium Ferculorum, taką barokową, staropolską w znaczeniu staropolski, nie w znaczeniu takim powszechnym, potocznym, dzisiejszym. Często się mówi kuchnia staropolska na oznaczenie kuchni, nie wiem, z czasów Gierka, z naszego dzieciństwa, sprzed wojny, z dziewiętnastego wieku. To jest kuchnia staropolska w sensie siedemnastowiecznym, czyli no, taka egzotyczna, inna, historyczna, odległa. Potem mieliśmy problem, bo właściwie takich książek nie ma. Tak? I książka, o której właściwie jest ten mój artykuł w tomie pokonferencyjnym, Moda bardzo dobra smażenia różnych konfektów, gdzie jest sporo między innymi o pączkach i o, i o piernikach. To zawsze mówię o piernikach, żeby podkreślić wagę tego akurat wyrobu. Zupełnie niedawno wydaliśmy trzeci tom, Kucharz Doskonały, to jest, to już jest inna zupełnie historia. To jest historia takiej no, modernizacji, oczywiście nie w sensie ekonomicznym czy jakimś ideologicznym, ale w sensie stylistyczno, nie wiem, artystycznym, smakowym kuchni. Jest to przeróbka kuchni francuskiej, koniec osiemnastego wieku i to jest mniej więcej taka kuchnia, jaką mniej więcej dzisiaj e, znamy, tak? Mniej więcej tylko w porównaniu do tych poprzednich tomów. Jak to wygląda? Może w nawiązaniu do pączków. Pozwolę sobie zacytować może jeden taki przepis. Może komuś to przypadnie do gustu. Pączki cukrowe to akurat coś bardzo, bardzo podobnego do dzisiejszego wyrobu, ale na podstawie takiego jednego przepisu można pomyśleć, dlaczego zajmujemy się rzeczą taką ulotną, taką banalną, taką nienaukową, tak niepoważną jak przepis kulinarny. No bo czy ludzie tak gotowali, jak jest napisane w przepisie? To jest takie jedno z pierwszych pytań yy, przy takiej no, krytyce źródeł, no ale my go sobie nawet nie stawiamy, bo, bo interesuje nas wiele innych rzeczy. Na przykład yy, drugie pączki migdałowe, bo wcześniej są pierwsze. Migdałów dobrze utłuczonych w białym chlebie, w różanej wódce moczonym i znowu przez chustkę wyciśnionym rozetrzeć, potem z żółtków od jaj i mąki ciasto zrobić i ucukrować i pomieszać tak migdały wprzód chlebem roztarte, jako i to ciasto z żółtków i mąki, aby z obojga jedno ciasto było, które by było rzadkie, chleba tartego mieszać w nie. Kluseczki potem robić okrągłe na kształt, na kształt rzepy, to jest ten pączek, tretować, czyli smażyć w tłustości, a na półmisek dawając rozmarynem natykać. To jest jakby kwintesencja, symbol dawnej kuchni barokowej. Pomieszanie smaków, łączenie ostrego czy aromatycznego ze słodkim, kontrast barokowy, coś, czym zerwano Z wielkim zresztą hukiem w wieku osiemnastym, coś, co wyrzucono na margines historii, skazując na śmierć między innymi w osiemnastym wieku toruńskie pierniki, ale przetrzymaliśmy te oświeceniowe zapędy. W tych naszych badaniach przywiązujemy dużą wagę do popularyzacji, no bo raz, ludzie chcą o tym słuchać, a chyba częściej jeszcze chcą coś zjeść, a dwa, wtedy sami czegoś się uczymy. Ja dzięki temu, że miałem okazję pracować z różnymi szefami kuchni, producentami żywności, nauczyłem się wiele, chociaż pewnie jeszcze więcej ciągle nie umiem, bo taka praca wymaga wiedzy jednocześnie i biologicznej, i zoologicznej, i nawet wiedzy pewnej o sztuce, bo, bo rozpatrujemy te wypowiedzi, tę ekspresję, kuchnię jako sztukę. Sztukę, gdzie, której nośnikiem jest smak, czyli zupełnie inny zmysł, taki nawet nieuświadamiany historycznie przez nas dzisiaj. Wiele zawdzięczam na przykład organizatorom Festiwalu Smaku w Grucznie. Dlatego mówiłem, że przyjechałem z niedaleka, bo Gruczno, wielka, wspaniała, cudowna wieś, gdzie w sierpniu jest taki największy w Polsce i najbardziej autentyczny festiwal, leży jeszcze, jeszcze bliżej Gdańska niż, niż Toruń. Nie wiem, no, gdyby ktoś nie błądził tutaj tak jak ja, to myślę, że w czterdzieści minut może dojedzie do tego Gruczna, to jest koło Chełmna, przed Chełmem skręca się w prawo. Co miesiąc coś organizujemy. Yy, zapraszam serdecznie, nawet jutro, nie? Pojutrze. Pojutrze i po pojutrze w Chełmnie Walentynki, miasto Świętego Walentego. Naprawdę są tam relikwie świętego. I to też przekładamy na język kulinarny. Zapraszam serdecznie do Chełmna, do Gruczna i do Torunia na pierniki. Gdyby ktoś był ciekaw czegoś więcej o tych książkach, to no, można je znaleźć, informacje można o tym znaleźć na stronie Muzeum Pałacu w Wilanowie. Ja sam na Facebooku, bo jestem y, trochę analfabetą internetowym, więc na Facebooku prowadzę taką stronę Kuchnia Staropolska. Niedawno nawet z Muzeum Pałacu w Wilanowie wyprodukowaliśmy taki film, parę tylko odcinków na dobry początek, może Jadało się kuchnia Jana i Marysieńki, gdzie mówimy o tych historiach. W Kuchni Plus można od czasu do czasu obejrzeć. Polecam. Dziękuję.